To nie zepsute słuchawki oraz to nie jest wyciszony YouTube. To po prostu cisza. Jeżeli wasz voice wygląda podobnie, no to to jest ogromny błąd i mocno ograniczacie swoje zdolności. A jak powinien wyglądać prawidłowy voice? Prowadzimy krótką analizę trzech przykładów na podstawie Palumora, AWC. Jedziemy! Zaczniemy od przykładu gry defensywnej. Tutaj należy zwrócić uwagę na to, że Priest krzyczy, że używa Trinket Fade'a, bo rozpoznaje plan przeciwników, czyli stun na Rogalu i próba go zabicia. I po tej komendzie Rogue zastanawia się, czy powinien coś robić, czy nie, no ale dostaje potwierdzenie, że jest wszystko ok, także nie pali trinketa, co później okaże się dużą przewagą.
Tony?
Me, fear me.
Here.
They might actually just randomly kidney me here. Drink fade, drink fade, drink fade.
Do you have trinket? Okay, am I okay? Am I okay out of this? Just use a little bit of healing on me.
You should be, you should be. I can come to you.
Dzięki takiemu zagraniu nie ma overlapów cooldownu, jedyne co poszło to Trinket od Priesta i Greater Fade, żeby uniknąć dalszego CC, dzięki czemu, jak już wspomniałem, nasz Rogue nie musiał używać żadnych cooldownów. Podobnie voice jest bardzo przydatny w próbach, kiedy chcemy zrobić go. I tutaj na tym przykładzie można zobaczyć, jak na samym początku jest omawiane go, potem te go jest denyowane
Yeah, my sheep healer.
Okay, I can stun the priest. Can you DB sheep rogue? I stun priest and go healer?
Picture, picture. My sheep healer.
Silence me, silence
In a sec, in a sec.
Priest healer.
me, silence me.
I lock flash and I pre
i po tych kilku sekundach, gdzie niestety nasze go zostało zdelayowane, od razu pada komenda, że lecimy z tym, nie ma czasu. No i udaje się wyciągnąć trinket i defensywę od Resto. Mało tego, tutaj jest próba jeszcze dalszego forsa, ale to już, no jak tam tłumaczą, trochę przesada.
healer, okay?
Okay, I will stun priest. Can you get rogue? Yes?
I can get the rogue. Yes, yes, yes.
Just do it, just do it.
I can reset chest, I reset chest.
No pre, no pre, no pre, no pre, no pre, no pre.
Press it, press it, press it.
He's out, he's out, he's out, he's out.
Books.
I chest priest, chest priest, chest priest.
Yeah, good, good, good. We get trinket. Can we go rogue?
Yeah, I fear, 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 fear.
Can we go rogue, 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 rogue?
The sheep could be cast.
Now? Rogue, rogue, rogue.
Yes, yes, yes.
Okay.
Resi, resi, resi. We could actually win.
No, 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 no.
Mimo wszystko próba switch targeta była całkiem dobra i jakby uzasadniona. No i czy jest to możliwe bez voice'a? Oczywiście, że nie. I teraz przeanalizujmy ostatni filmik, którym udało się wygrać tą rundę. Tutaj warto zauważyć, jak już przed go jest mówione, że w zasadzie w tym go już jest wygrana.
We're about to win. Just calm down, okay?
I might sheep sham. I might sheep sham.
Yes.
I pre the sham.
Yeah.
I pre the sham. I can lock the MP, okay?
Okay, should we push? Should we push? We don't have fear chest.
I'm farming chest. I have chest in a few.
Yeah.
Chest in a
I
Okay, I will stun rogue for
few.
locked him. I locked it.
chest. I'll stun rogue for chest. Ready? Go now, go now,
Yeah.
Yes, yes, yes.
Double, I double, I double, I double.
go now, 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 now.
He grounds, he grounds, he grounds, he grounds, he grounds.
Darren 2, Darren 2. I can't get the ground, cannot get the ground.
He cloaks my chest because of it.
Bomb, evasion, evasion, evasion.
Just kill, just kill, just kill. I
Just kill, just
Kill, kill, kill,
bust, I bust, bust.
kill, just kill. No reset,
Kill, it's over,
kill, kill. He's
no reset, no reset.
it's over.
dead, he's dead, he's dead.
I to jest najważniejsze w tym voice, że tutaj padają same kluczowe informacje. Priest mówi, że jest gotów do go. Roach mówi, że okej, dobra, no to ja ci przygotuję te go. Wszystko jest przygotowane, wszystko jest co do sekundy wyliczone. No i tak voice powinien wyglądać. Jedyna różnica jest taka, że tutaj jest przykład z turnieju, a my raczej w normalnych warunkach tak dobrych setupów nie będziemy mieli. Mimo wszystko warto próbować i mam nadzieję, że Wam tutaj pokazałem, jak voice jest bardzo istotny i jak voice zmienia tą grę. Dobrze to widać na przykładzie solo queue, gdzie po prostu losowo się wszystko dzieje, bez komunikacji. Naprawdę cuda. Także trzymajcie się cieplutko, pamiętajcie o łapce w górę, o subskrypcji, napiszcie oczywiście komentarz. Został już nam ostatni odcinek do zrobienia z tematyki PvP, ostatni filar. Zobaczymy w przyszłości.